Dawidzie,
Tak, słucham.
co my tu robimy? Co tu się w ogóle, co tu się w ogóle dzieje?
Co robimy? To jest taki backstage, ale w ogóle chciałbym też z twoich ujęć skorzystać też, też, też do klipu, to bez problemu, nie?
Bez żadnego problemu.
Mój drogi, kręcimy, kręcimy, co my kręcimy? Kręcimy numer do frontu. Bądźcie na to kurwa gotowi. Pierwszy raz hasha uderza z wielką siłą. Co mogę więcej powiedzieć? Czekajcie na efekty, wariaty. Normalnie.
Dokładnie. Znajdujemy się na planie klipu. Ekipą, która go nagrywa, jest Impo Bros. Macie w linku niżej. Całe zamieszanie. Kawałek nazywa się Front i będzie grubo. A ja się nazywam Piotrek i zapraszam was na kolejny odcinek. Elo.
Nielegalny towar hashashins. Bang.
Right now, I'm up late, no night out. My shorty, she naughty. I put her on timeout.
Wyciął mi jakieś wersy, wiesz, to jest taka próbna wersja, nie? Słowo nie lecę na taksy. Wracam na bit jak bumerang.
Kurwa, schudnę od tego słońca jeszcze.
Człowiek.
O której ja mówiłem, że tak nie jest tak fajnie. Siema. No ale możemy tam coś zacząć. Cześć.
Siemano, Piotrek.
Witaj, Dawid.
Witam, Piotrek. Siemano.
Cześć Dawid. Cześć Willy.
Siema. No wiesz, jest po prostu boisko do kosza i jest widok na, na, na ten kościół, ale to nie jest zbyt y, atrakcyjne, uważam. To taka prawda.
A kiedy poleci, poczujesz spadanie. Mam kwaśną jak deszcze mimikę i nawet jeżeli śmiejemy się stale, gdzieś na dnie wyczuwam już zbiorową kapitulację. Ciała zbyt kruche i białe powoli się sypią jak piasek. Ich słabi bogowie i miasta bez mas.
Ogólnie zamieszanie było spore, więc wytłumaczę sytuację, o co tutaj dokładnie chodzi.
Jestem z ekipą Hashashins na planie do teledysku, którego pewnie zobaczycie niebawem. Sytuacja wygląda następująco, że jest jeden projekt, który realizuję, ale na razie się nie będę dzielił z tym wszystkim. Zapraszam Was na kolejną część tej relacji z tego dnia. Pęk.
Biorę na siebie ich grzechy i serią i czernią już zaszły powieki. Intelko religii z Medyny do Mekki. Wierzymy, że nie śpisz, a i tak nauszemy jak psy. Jak nie widzisz winy, to nie widzi nikt. My wzrokiem wodzimy dokoła za niczym jak nomad, co oddałby duszę pustyni za fata morgany, nie słowa i czyny.
Ty jesteś imperatorem dzisiejszego tego całego, całego zamieszania?
Tak, jestem improbrosem. <laughs> Ale imperatorem nie. <laughs> Jestem Willy.
Czym nagrywasz?
sześć trzy zero zero Alfa.
Pięknie.
A my jesteśmy Improbros. Zapraszamy do tego numeru.
Nieprawda? My jesteśmy Improbros? Improbra?
Sci-fi, wiem, żebyś chciała, ale to nie ta bajka.
Jest jeszcze ogólnie z nami Paweł.
Siedzę, piwko piję, Heniu. Siema, Heniu, to ja. Najebany murzyn.
Czym się zajmujesz, Paweł?
Pilnuję ławki. Zawodowo. Tej, tej i tamtej. Tamta ostatnia jest na wynajem. I wstydzę się tej ekipy cały czas. Strasznie się wstydzę tej ekipy. Jakieś pojebani ludzie, kurwa, ja nie wiem, popatrz na nich, ty weź, zobacz.
Tak, tak po drugiej szczeblu stwierdziłem, że może jednak być lipa. Pomóc mi miałeś, a nie? Przede wszystkim robota, no.
Jebany. Klasyczny dymek klipowy. Jeszcze teraz trzeba węża pozwijać.
To jest tak zwane detale.
Tak zwane detale.
Detale.
Zwijanie węża z plasteliny. Klasyczna zacierka. I teraz klasyczne roztarmoszanie kurwa banknotu. I zagubiony w windzie.
Robo Dance.
Dobra, przepraszam, że zakłócam tą kurwa fajną rozmowę, wypierdalać na plan.
Piotrek, to ty przyjedź do mnie najwyżej na rowerze. Dobra? Będzie szybciej, pojedziemy sobie tamtędy.
Dobra. Lekka obsuwa w klipie. Dwie godziny, coś w tym stylu. Ale ponadrabiane, wszystko powychodziło, czy wychodzi w miarę dobrze. Coś chłopaki nagrywają, a ja będę chyba już musiał zwijać. Halo? Dobra, ja zwijam.
No, spoko, bardzo ci dziękuję, że przyszedłeś.
Piąt, piąteczka. Do zobaczenia. No ja uciekam. Ja... Elo!
Ej Piotrze! Ej Piotrze!
Okej. Troszkę pomogłem chłopakom ponagrywać klipa. A teraz coś, czas na coś innego. Chłopaki tam jeszcze robią przebitki. Troszeczkę więcej ujęć. To, co ja nagrałem, to im wyślę. Wielkie pozdro. Całe hashashins. No i oby tak dalej, nie? Cały czas do przodu, żeby się kręciło. Dobra, gdzie jest Neo? Przyjechał mój człowiek. Szybka akcja.
Ty przyjedź do mnie najwyżej na rowerze.
Muszą maskować jej zapach, by zapobiec wojnie. Garnitury, które muszę nosić, by wyglądać.
Witam!
I to, abym zajebał już, kurwa.
Dobra, jesteśmy już z Kamilem. A tam, gdzie jedziemy, to się dowiecie za chwilę. Masakra. dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem stopni w słońcu. Nienawidzę w taką pogodę nagrywać. Jedziemy na S I P, Skate in Park.
Jebać Matrix, same lagi, błędy, braki.
Ogólnie szybka przerwa na szamkę, zmiana kierowcy i jesteśmy już na miejscu. Młody Osa.
Tacy jak ja spadają w dół.
Pierwsi jesteśmy, nie wierzę.
Taki tryb pospolity, rozkmin czemu na to drugiego się tu mówi poryty.
Witam!
Spierdolę.
Witam!
Opowiedz, gdzie się znajdujemy.
W szczątkach skating parku. Tyle, co z niego pozostało na dzień dzisiejszy.
Ale zrobili chłopaki boksa.
Siema, Piotrek.
Siema, siema. Cześć, a w porządeczku, cześć.
Siema.
Siema.
Tak, tak, tak. Rzucasz.
Rzucam, no.
Kupię sobie litra, dlatego?
Na imprezę, nie?
Co pan robi?
Bomba, cześć.
Yeah, yeah, yeah.
Three hours later.
Dla tych, którzy już mają banie!